Mnie się wydaje, że lektor może najmniej absorbuje widza.
Ja na pewno lubię ten zawód, bo to jest tak jak opowiadanie widzom baśni.
Lektorzy zupełnie nie przeszkadzają moim zdaniem. O ile oczywiście zgadza się intonacja.
Ja czytając film bazuję na emocjach.
Film powinien wzbudzać emocje, a lektor nie.
Mistrzostwem lektora filmowego jest, jeśli on stara się tak czytać, żeby go w ogóle nie było słychać.
Łagodnie, ale precyzyjnie czubek języka dotyka do górnych zębów. Jedziemy. Ata.
Ata.
Pięknie i przytrzymaj. Ata.
Ata.
Pięknie. E, T.
E, T.
At, ta.
At, ta.
Pięknie. Ad, da.
Ad, da.
Jest jedenasta.
Jedynka. Polskie Radio.
Z kraju i ze świata wiadomości jedynki. Przed mikrofonem Wincenty Pipka. Premier Kazimierz Marcinkiewicz zapowiedział, że jeśli Komisja Nadzoru Bankowego nie zgodzi się na udział przedstawiciela Skarbu Państwa w posiedzeniu komisji, to rząd odwoła się od tej decyzji. Posiedzenie komisji dotyczące fuzji banków P K O S A i B P H ma się odbyć jutro.
Mikrofon jest bardzo czułym urządzeniem, które wszystko wychwytuje. Najmniejszy błąd, najmniejszy drobiazg. Kiedy powstawały nowe wiadomości w telewizji polskiej, dawny dziennik zamieniał się w wiadomości, zostałem właśnie skierowany przez swojego ówczesnego szefa emisji radiowej do czytania materiałów filmowych do głównego wydania wiadomości. Pierwszy swój film przeczytałem w październiku dziewięćdziesiątego roku. No i od tamtej pory to się wszystko tak fajnie toczy. To już jest szesnasty, prawie siedemnasty rok, z czego dwanaście lat mi upłynęło na czytaniu Mody na sukces.
Możemy przeciąć.
Mhm.
Samą końcóweczkę.
Życie jest niesprawiedliwe. Ja wiem o tym najlepiej. Rób, co do ciebie należy i wszyscy będą zadowoleni. Wystarczy, Stefani. Do widzenia, Brooke.
Lektor jest rzeczywiście polską specyfiką. Filmy z lektorem. I ludzie tego chcą. To jest po prostu, no ja nie będę tutaj dyskutował, no, podcinam gałąź, na której siedzę, jak powiem, że nie lubię filmów z lektorem, czy że wolę z napisami. Po prostu ludzie chcą lektora w większości. Mało tego, rozmawiałem niedawno z jakimś właścicielem wypożyczalni dużej sieci takiej, który mówi, że w ogóle Płyty D V D w tej chwili, które nie mają lektora, to właśnie pyta się każdy, a lektor jest? Nie ma, to sam sobie oglądaj. I nie bierze tego filmu. W związku z tym było parę wytwórni, które ambitnie postanowiły dubbing stosować, napisy i tak dalej i musiały się dostosować do rynku, bo po prostu nie zamawiano ich płyt.
Lektor znakomicie może położyć film akcji i może znakomicie ożywić nudny film. To wszystko zależy od, od lektora, od jego umiejętności, od jego doświadczenia. Są cudotwórcy, lektorzy, moi znakomici koledzy, którzy właściwie czytają wszystko i, i potrafią, potrafią się znakomicie dostosować. Jeżeli jest to komedia, natychmiast już gdzieś tam pod skórą czuje się, że o, on czyta w ten sposób, to nie może być inaczej, to nie będzie dramat, to jest na pewno komedia. Jeśli sensacja, to też się czuje w głosie.
No, nasi klienci zdecydowanie preferują filmy z lektorami. Filmy, które są z napisami, nawet do pięćdziesiąt procent mniej się wypożyczają, więc jest duże prawdopodobieństwo, że gdyby miał tego lektora, więcej by się wypożyczało. No jedyny wyjątek to są filmy dla dzieci typu Shrek czy Gdzie jest Nemo. Tam jest preferowany dubbing.
Gdzie indziej może właśnie większy procent filmów jest dubbingowany, albo na przykład jest wprowadzona taka zasada, że filmy są wyłącznie z napisami. U nas jest tak i, i no, trwa to już kilkadziesiąt lat. Nie sądzę, żeby to komuś bardzo przeszkadzało, a poza tym rozwój współczesnej techniki jest tak dynamiczny, że jeszcze troszeczkę będziemy mogli sobie wybierać. Jeżeli ktoś będzie chciał oglądać film z lektorem, co zresztą już jest na D V D możliwe, wtedy listę dialogową czyta lektor. Jeśli dubbing, to dubbing, a jeśli napisy, to napisy.
Myślę, że to jest zawód, w który trzeba dość długo wchodzić. Żartuję sobie, że po przeczytaniu tysiąca filmów następny tysiąc idzie znacznie łatwiej.
Moja noga.
Ja od dawna uważałem i, i jakby zacząłem też trochę propagować takie, wbrew temu, co się niegdyś mówiło, że lektor ma być bezbarwny. Ja się z tym nigdy nie zgadzałem. To znaczy, ja nie mogę zagłuszać sobą czy przytłoczyć sobą treści filmu, natomiast nie mogę być całkowicie bezbarwny. Ja muszę nadążać lekko za akcją i za tym, co się tam dzieje, czyli coś z takiego aktorstwa jakiegoś w różnym pojęciu coś z tego jest. No, mnie jest o tym o tyle łatwiej mówić, że sam jestem aktorem z wykształcenia.
Ja skończyłem wyższą szkołę teatralną, która jest mi bardzo przydatna i bardzo pomocna w uprawianiu zawodu lektora. Oczywiście całe życie nie, nie tylko lektorowałem, robiłem również wiele innych rzeczy związanych ze studiami aktorskimi, które były mi bardzo pomocne. Prowadziłem dwadzieścia lat teatr dla dzieci.
Handluję, jak widzisz, dywanami. A ten piękny sklep zakupił dla mnie mój czcigodny wuj Ali Baba.
Praca w radiu jest moją pierwszą i podstawową pracą.
Radio nauczyło mnie zawodu. W radiu uczyłem się pracy speakera i lektora od najlepszych. Jest to praca na żywo, mimo że po prostu jesteśmy tylko głosami z offu. Ale, ale ja po prostu pracę w radiu najwyżej sobie cenię i najbardziej ją lubię. Pracuję w radiu trzydzieści lat.
Podobnie jak wczoraj, placówki te pracują jak w dni świąteczne, nie odbywają się zaplanowane zabiegi i operacje. Około tysiąca lekarzy skorzystało z urlopów na żądanie, a w szpitalach są tylko lekarze dyżurujący.
Głos lektora nie powinien zwracać na siebie uwagi. A powinien się wtopić jakby w tło. A niektórzy lektorzy rzeczywiście doskonale to rzemiosło opanowali, mają wyśmienity tembr głosu. No i właśnie doskonale nadążają z czytaniem dialogów za akcją, wstrzeliwują się w dziesiątkę, jeśli chodzi o czas.
I parsknąć. Pięknie. I żuchwa w dół. I wraca. I w dół. I wraca. Super. I w dół.
Ja myślę, że takie wykształcenie aktorskie zapewnia jedną rzecz, mianowicie prawidłową dykcję, no, dlatego że <laughs> studenci studiów aktorskich jednak przechodzą intensywny trening służący poprawie dykcji, więc to oczywiście może być pomocne, ale bałbym się, gdyby ktoś taki, kto został lektorem po studiach aktorskich z aspiracjami do, <clears throat> do grania, <laughs> zaczął rzeczywiście gdzieś z tego ofu współgrać z aktorami, których widzimy na ekranie.
Żuchwa, jęzor, jęzor, żuchwa.
Ja myślę, że to można pogodzić jedno i drugie, bycie lektorem z byciem aktorem i to jest bardzo interesujące, bo na przykład kiedy potrzeba, jest zapotrzebowanie na lektora, który by przeczytał dialogi do nowego filmu Tarantino, to jest świetna przygoda.
Nie mam żadnych predyspozycji aktorskich i nigdy nie sięgałbym tak wysoko. Jestem fizykiem.
Czy nazwałbym lektora artystą? Chyba nie. Po pierwsze, my nie jesteśmy formalnie uznani przez żadny z gremiów za artystów i bardzo dobrze, niech tak zostanie, bo my jesteśmy zwykłymi czytaczami. Czy robią to lepiej nasi koledzy, którzy skończyli szkoły teatralne? Czy my to robimy lepiej? Ja myślę, że to chyba nie ma co się zastanawiać. Lektor no, to jest właśnie ten, który ma przytrzymać państwa wieczorem przed telewizorem i, i z marnego filmu zrobić dobry, a w przypadku dobrego filmu podkreślić, że on jest znakomity.
Ptu, tpu, ptą, tpą, ptę, tpę.
Bda dwa.
Bda, dba, bde, dbe, bdy, dby, bdi, dbi, bdo, dbo, bdu, dbu.
Aktorzy grają również głosem i głos jest jednym z ważniejszych sposobów wyrażania uczuć, wyrażania nastrojów.
No ale ja sądzę, że w przypadku lektora trzeba niestety z tej warstwy ekspresji emocjonalnej zrezygnować, ponieważ wówczas to lektor by zaczął przykuwać uwagę.
No, mnie też nie obsadza się w love story, bo, nie, bo ja mogę powiedzieć kocham cię, kocham cię na przykład albo coś. No więc to też by było niedobrze. Dobre sąsiedztwo to wartość, którą ludzie wysoko cenią sobie na całym świecie. Najlepiej do wyobraźni przemawiają jednak przykłady z najbliższego dla nas europejskiego kręgu kulturowego, a takim przykładem może być tradycyjnie dobre sąsiedztwo państw skandynawskich. Ale oczywiście tak samo, no ale to, to zresztą są pośrednie gatunki, więc komedie. Bardzo dużo jest, lektorzy na ogół nie lubią komedii, bo jest, są przegadane, ale to tak samo przegadane, jeżeli my wiemy doskonale, że jeżeli jest sprawa sądowa w filmie amerykańskim, to jest od razu dwadzieścia stron do przodu, że tak powiem, więcej, bo tam jest zawsze barwna postać mecenasa i co chwila jest sprzeciw, uchylam, podtrzymuję, sprzeciw i to znakomicie rozbudowuje dialogi.
Przypominam sobie jedną sytuację, gdy przeczytałem w kinie na żywo dla publiczności cały film Heimat niemiecki. To było siedem godzin kina, z tego co pamiętam, nie oglądając filmu wcześniej i nie oglądając nawet tekstu wcześniej, bo nie był dostatecznie prędko przygotowany, także w trakcie seansu donoszono mi dalsze strony tekstu. Gdy minęło siedem godzin, byłem zmęczony fizycznie, psychicznie i szczęśliwy byłem, że nic nie rozjechało się aż do końca.
Siedem lat robiłem programy na dobranoc. Takie wiersze i cienie na ścianie układane, układane z rąk. Był to bardzo popularny program, byłem wtedy rozpoznawalny. Często dzieci próbowały mnie naśladować, jak mnie gdzieś tam zobaczyły. I był to bardzo miły program. Po siedmiu latach musiałem przestać to robić, bo tak dobrze robiłem dobranocki, że dzieci nie mogły się dobudzić potem.
Zaraz pójdziemy zobaczyć, jak wyglądają, jak wygląda emisja dzienników dla programu pierwszego. Te dzienniki są bardziej skomplikowane, więc tam siedzi realizator przed konsoletą. Jak zobaczycie, ma przed sobą kilka monitorów, z których są właśnie emitowane dźwięki. Jedne służą do emisji właśnie dźwięków, drugie służą do odczytywania właśnie tekstu, więc zobaczycie na żywo, jak wygląda emisja tych wiadomości. A jak mówię wcześniej, że środkowej siedzą dziennikarze i słyszycie właśnie wre tam praca. Ta baza dziennikowa, ale wchodzimy sobie do tej bazy.
No ale bez obrazu tym bardziej.
W jedynce skrót wiadomości. Premier upiera się, by strona rządowa została dopuszczona do posiedzenia Komisji Nadzoru Bankowego w sprawie fuzji P K O S A i B P H. Podejrzenia nie potwierdziły się. Martwe ptaki znalezione koło Elbląga nie były zarażone ptasią grypą. Podobnie kilkanaście gołębi w Poznaniu.
Podczas dyżuru spikerskiego w programie pierwszym łączyliśmy się z giełdą papierów wartościowych. Nie wiem dlaczego przejęzyczyłem się, powiedziałem, to były wiadomości, tu Warszawa, łączymy się z giełdą papierów małowartościowych. No i dopiero kiedy w słuchawce usłyszałem głos Zbyszka Krajewskiego, który wtedy relacjonował z giełdy papierów wartościowych, usłyszałem jak podkreślił, to dopiero skojarzyłem, że mogłem coś powiedzieć nie tak.
Hop.
Pani, pani daj chleba, komu chleba, panu chleba, żeby pan dał siana, komu siana, krowie siana, żeby krowa dała mleka, komu mleka, lipie mleka, żeby lipa dała łyka, komu łyka, dębowi łyka, żeby dąb dał żołądź, komu żołądź, wieprzowi żołądź, żeby wieprz dał kieł, komu kieł,
kieł, pannom kieł, żeby pan dał więź, komu więź, morzu więź, żeby morze dał wody, komu wody, kogucikowi wody, bo kogucik leży koło drogi, wyciągnął obie nogi, ani tchnie.
Dlaczego w Polsce mężczyźni czytają filmy fabularne? Panuje taka opinia, że kobiety nie bardzo się nadają do czytania filmów z dialogami, filmów fabularnych, dlatego że są zbyt emocjonalne, bardziej grają niż czytają. Natomiast zadaniem lektora nie jest zastępowanie aktorów, tylko przekazanie ich kwestii, a więc wszelkie, wszelka gra lektorska no, mogłaby być odebrana jako coś naturalnego, drażniącego, przeszkadzającego. Ale kobiety znakomicie się sprawdzają w filmach dokumentalnych, których jest, kto wie, czy nie więcej niż filmów fabularnych.
Oczywiście, że mogłabym być lektorem telewizyjnym. Uważam, że jest to fantastyczne wyzwanie, jak każde inne w naszym zawodzie.
Wdech. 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 Wdech.
Do bycia lektorem chyba potrzeba perfekcyjnej dykcji, no i sprawnego aparatu mowy, a mi do tego jeszcze daleko.
Dwa rezonatory i w przód. Paba.
Paba.
Tak, wdech P B.
P B.
Tak, B B.
P B.
I
P B.
Bycie lektorem na pewno nie jest moim marzeniem. Poza tym, jak Matylda, uważam, że moja mowa i, i aparat mowy pozostawia wiele do życzenia. Na pewno byłoby to też ciekawe doświadczenie, ale nie chciałabym, żeby, żeby moja nauka tym się zakończyła.
I dźwięcz, Matyldo, dźwięcz.
Krzysiu, też chodziłeś. Tak, łyżeczką, dobrotliwie.
W tej pracy każdy dzień jest dziwny, bo każdy film jest inny, każda lista jest inna i za <laughs> każdym razem coś ciekawego się dzieje. Najzabawniej jest oczywiście w momencie, kiedy czytamy komedię. Bardzo często bywa tak, że no, sami ulegamy temu, co się dzieje na ekranie i śmiejemy się i przerywamy nagranie. Ale to wtedy się wszyscy śmieją, także to w niczym nie przeszkadza, a wręcz trochę luzu w pracy daje.
Cały romantyzm naszej pracy to zanikł w miarę postępu technicznego, bo kiedyś, no konfrontacje szczególnie, ale w ogóle lektorzy czytali na żywo, czyli po prostu ja przychodziłem do telewizji wieczorem, siadałem i czytałem ten film, a jak on miał powtórkę rano, to musiałem przyjść jeszcze raz do zespołu emisyjnego i przeczytać ten film na żywca, bo się tego nie nagrywało. W związku z powyższym każda yy, drobna pomyłka, czy grubsza, czy wpadka, no to poszła w Polskę.
No ja znam kilku takich lektorów bardzo dobrych, którzy czytają w publicznej telewizji. E, oni mają taką intuicję, co ja bardzo podziwiam. Pierwszy raz, kiedy się z tym zetknąłem, to nie, nie, nie byłem w stanie uwierzyć. E, mianowicie oni przewidują e, zmiany tempa e, narracji czy dialogów w sposób niebywały. To znaczy wiedzą, kiedy przyspieszyć e, tak, żeby dokładnie wejść z frazą e, w oryginalną frazę w dialogu. To parę razy byłem naprawdę zdumiony, bo to wyglądało jak czary.
Tak, i też pobierane z różnych kierunków. Tak. Pięknie. O! Super, szyby.
Jeżeli rozmawia ze sobą dwóch naćpanych morderców, sadystów, żeby jeden do drugiego mówił: ty wisusie jeden, ty drapi chruście, oj, oj, bo cię będę musiał uderzyć, niedobry ty jeden, ty. Robi się coś niedobrego, dlatego że y, ja uważam, że to jest tak samo sztuczne i niedobre, jak, nie wiem, okrojenie czegokolwiek. Jest to taka sama cenzura jak y, przy innych tych, no nie można obciąć fragmentu utworu muzycznego, bo on mi się nie podoba.
Współczesny kryzys poziomu sztuki żywego słowa wydaje się faktem bezspornym. Jakość w dziedzinie techniki, artyzmu czy kultury żywego słowa próbuje się dzisiaj zastąpić ilością, jej nadmiarem. O obniżaniu się jakości sztuki żywego słowa przypominają nazbyt często zarówno katedra, wykładowcy, sąd, sejm czy ambona, radio, telewizja, a nawet estrada i teatr.
Słowo mówione zaczyna odgrywać w życiu społeczeństwa, zwłaszcza w sprawach publicznych, coraz znaczniejszą rolę, może nawet większą niż słowo drukowane.
Ja najchętniej e, siedziałbym i cyzelował jeden film przez tydzień i wtedy mógłbym naprawdę z czystym sumieniem powiedzieć, że lepiej już tego ja zrobić nie mogę. A oczywiście to jest komfort, na który, na który nie możemy sobie pozwolić, nie tylko my w naszej branży. Często robi się rzeczy w pośpiechu, co nie znaczy byle jak, ale są filmy, które wymagałyby dopieszczenia, no i jeśli tego czasu brakuje, to jest żal.
Główny ciężar odpowiedzialności za język powinien spoczywać na tłumaczu. Niestety nie zawsze tak jest. Ja niejednokrotnie poprawiam gramatykę. Wielokrotnie takie rzeczy robię.
Takie złe czytanie zdarza się na ogół w momencie, kiedy, kiedy lista jest no, źle przygotowana. Oczywiście ja to rozumiem. Jest pośpiech, czasami naprawdę pracujemy w wariackich warunkach i, i, i pewne rzeczy są wytłumaczone. No, nie najlepiej się wtedy pracuje, no bo właśnie no, nie możemy dokładnie przekazać tego, co byśmy chcieli.
Umrzeć, usnąć i nic poza tym. I przyjąć, że sen uśmierza boleść serca i tysiące tych wstrząsów, które dostają się ciału w spadku natury. O tak, taki koniec byłby czymś upragnionym. Umrzeć, usnąć, spać.
Cześć, Jasiu. Wiem, co cię gnębi. Twoja córka przyjeżdża, więc chcesz się mnie pozbyć. I ma pan skrupuły. No cóż, mój stary, raz się wygrywa, raz przegrywa.
Ja sądzę, że Polska mogłaby podobnie jak oscypek zarejestrować w Brukseli lektora czytającego dialogi filmowe jako regionalną potrawę. Ja trochę jeździłem na świecie, nie byłem na wschodzie, ale w Europie Zachodniej nigdzie nie spotkałem takiego fenomenu jak czytanie dialogów filmowych. Wszędzie są oczywiście napisy.
Tylko pamiętaj, mów ten monolog tak, jak ci go przeczytałem.
Płynnie i swobodnie. Gdybyś miał deklamować z fałszywym patosem,
Jak niektórzy aktorzy, wolałbym już, żeby moje wiersze wyryczał herold miejski.
I nie machaj rękami, jakbyś drwa rąbał.
Używaj gestów oszczędnie, w najdzikszym zamęcie, wirze, nawałnicy namiętności.
Trzeba dyscypliny. Bez niej nie da się pasji składnie wyrazić.